Cześć Fishmaniacy. Słuchajcie, zobaczcie. Przy okazji karmienia coś wam powiem. Czysta woda. Idealnie kryształ. Zobaczcie, dno widać. Widzicie tam pomarańczową, pomarańczowego karasia? Powinniście widzieć. No to ogólnie to taki kryształ, żeby uzyskać, to było tak, że jak odpaliłem oczko, uruchomiłem, to na początku faktycznie takie glony długie, włosowate się robiły. No to je tylko zbierałem szczotką, ale nic z tym nie rozrobiłem. Potem oczywiście zobaczcie, oczko w pełnym słońcu, więc się zazieleniło całe, woda nieprzezroczysta i w ogóle. Po czym włączyłem, oczywiście filtr cały czas na maksa chodzi, 6000 litrów na godzinę przy oczku 10-tysięcznym, ale potem włączyłem lampę UV i po 3 dniach, proszę bardzo, kryształ. Potem jak wyłączałem lampę UV, znowu się zrobiło mętne, włączałem znowu kryształ, tak więc powodzenia.